Odkąd sięgnę pamięcią właśnie takie ogniska w lesie, słuchajcie, na stawach, szczególnie przy trzecim stawie, odbywały się, odbywają i będą się odbywały. Tego, słuchajcie, nic nie przerwie. Ludzie zakręceni, słuchaj, tym tematem, zarażeni tym tematem, zawsze będą to robili. Zawsze te legendy, które tu były, one zawsze wiecznie będą żyły. Takie zakręty jak Andrzej ze Znaków, Tom z Dublina i reszta ludzi będą kultywowali właśnie ten temat. Będą w tym temacie i tego na pewno nie odpuszczą. Nowe legendy w zasadzie nie powstają. Cały czas są ewolucja, ewoluują te stare. Jednak wszystkie te historie, które one tutaj są, się zazębiają, pokrywają się z informacjami z lat 40., 50., 60., 70. Coraz więcej właśnie osób dociera czy do Andrzeja, czy do innych tutaj zakrętów, którzy potwierdzają. Ludzie z Jedliny potwierdzają istnienie Jareckiego. Ludzie z Głuszycy coraz częściej opowiadają właśnie o Jareckim. Ludzie tu z ulicy Leśnej, ze szpitala opowiadają o tych dziwnych zdarzeniach, które tu miały miejsce w latach 50., 60., 70. Słynna małpa na Drezynie. Słuchajcie, to już jest kult. Ludzie właśnie z Bystrzycy Kłodzkiej, z Lewina Kłodzkiego opowiadają o tym zdarzeniu. Kontaktują się z nami żołnierze z Sudeckiej Brygady WOP, którzy stacjonowali w Bartnicy, w Łomnicy, opowiadają o tych zdarzeniach. Kończyna prowadzi kanał pod tytułem Wilkołaki XX wieku, to znaczy to jest na forum RIR. I odezwał się żołnierz, który opisuje sytuację z 52 roku, jak jeden z żołnierzy WOP-u, znaleziono go martwego na drzewie, patrol wtedy zaginął. Okazało się, że on się schował przed wilkami na drzewie, a jego kolegę te wilki miały rozszarpać. Historia zakamuflowana. I teraz się okazuje, że po latach dziennikarze jacyś docierają do dokumentów z lat 80., 70. i okazuje się, że takich przypadków tu, konkretnie w tej okolicy, było około 40. Zaginięcia zwierząt, zaginięcia ludzi i ginął też sprzęt. Pytanie, no jaki sprzęt? Ten, który posiadał rtęć. Termometry. Ginęły i słuchajcie, szkoła, ty Andrzej pamiętasz ile w dwójce... Andrzej, ty pamiętasz ile w dwójce było rtęci?
Andrzej. Jeszcze raz?
Ty chodziłeś na te lekcje, czy już wtedy raczej nie uczęszczałeś?
Ja byłem wagorowicz taki na maksa, nie?
No ale ilość rtęci pamiętasz, ile rtęci było w dwójce?
W dwójce?
No to nie pamiętam.
Nie pamiętam.
Słuchajcie, były bańki z rtęcią i tej rtęci naprawdę było tutaj bardzo dużo. Jako dzieciaki, no w sumie tą rtęcią to się bawiliśmy jak teraz dzieci plasteliną. I teraz pytanie, po co tyle tej rtęci tu było? Na to pytanie nie odpowie nikt. No i znowuż kwestia podziemi tych, które znajdują się pod Głuszycą. Znowu coraz więcej dowodów na istnienie kanałów różnego rodzaju. No ktoś powie, to nie są podziemia, tylko kanały technologiczne. Ale jeżeli taki kanał został wydrążony w XVI, XVII, niektórzy mówią, że nawet i w XIV wieku, Później został rozbudowany i zaadoptowany. I jeżeli to jest wysokość dorosłego mężczyzny, to dla mnie już to są drożne podziemia. Tak samo podziemia i kanały. A jest tu może autor tego filmu spod Sajdaka? Bo miał dzisiaj tu być.
Nie, nie ma.
Ten, co wchodził do tych kanałów, do których ja mówiłem, żeby tam nie wchodzić.
Nie, nie ma Tomasza.
Te przepusty, tak?
A, no to tak, żeby...
Takie? No, to byłem, ja też tam byłem.
On był.
No to ja bardzo to odradzam z tego powodu, że są aktywne zapadnie. Że wejdziesz, będziesz szedł i w pewnym momencie na stopniu stopień ci się osunie.
O, to nie wiedziałem. Osunie, tak?
Zaklinuje ci nogę, jeżeli jesteś sam, po prostu nie wyjdziesz.
No.
Skąd wiem? Znajomy mi właśnie o tym powiedział, że oni na Pogórzu przy tunelu weszli do takiego kanału odwadniającego, płyta się obsunęła, zablokowało mu nogę. To są specjalne pułapki właśnie tworzone i robione w tym celu, żeby ktoś tam po prostu sobie wpadł. Najstarsze chodniki datowane teraz tu na tym terenie to jest 1453 rok. Najstarsza kopalnia, jaka tutaj jest datowana, to Walim 1360 rok. I teraz słuchajcie, tematy minerału. Czego mogli tutaj Niemcy szukać? Wątpię, że Niemcy w 1945 roku, czy tam 44, albo jeszcze latach wcześniejszych, mieli jakieś błędne nawet pojęcie, jakieś mgielne pojęcie o istnieniu grafenu. Przypuszczam, że nie. A to się okazuje, że na tym terenie występuje minerał, z którego właśnie Polacy tworzą tak tani grafen. Do czego służy, do czego jest wykorzystywany, nie będę tu nawiązywał, jednak historia tych terenów zaczyna być coraz bardziej niewygodna. Z drugiej strony ta grupa zapaleńców, ta grupa, słuchajcie, topnieje, można powiedzieć, z miesiąca na miesiąc. Nie ma <clears throat> sensacji, nie ma afery w postaci złotego pociągu, no to turystów nie ma czym tutaj wabić. Nie ma bursztynowej komnaty, no to nie ma hajcu. No i tak kółko się zamyka. Jednak ludzie, którzy chcą tą prawdę poznać, ludzie, którzy chcą tą historię poznać, właśnie przyjeżdżają i spotykają się w takich miejscach, w takiej scenerii, wymieniają się najbardziej fantastycznymi opowieściami, bzdurami, głupotami, które okazuje się, że po jakimś czasie mają przełożenie na stan faktyczny i naprawdę. Tak jak cały czas wam mówię, nie będę już wam pokazywał jakichś tam strasznych miejsc, nie będę was ściągał po miejscach zagłady, nie będę was ściągał po cmentarzach i jakichś tam strasznych miejscach. Dlaczego? Bo te całe miejsce, w którym my się tu znajdujemy, jest właśnie takim obiektem. I tutaj gdzie nie pójdziecie, słuchajcie, każda pięć ziemi jest tym naznaczona. Obóz inżynierów w linii prostej. Poniżej końcówka tego obozu. Schron przy pierwszym zakładzie, sztolnia numer 1, która znajduje się między stawem trzecim a czwartym. Wyrzutnia, która tutaj miała na tych polach powstać. W kierunku na zimną wodę. Za moimi plecami zakłady włókiennicze, ulica Leśna. Dalej w kierunku na Czechosłowację, kamieniołomy i kolejny obóz koncentracyjny. Także przyjeżdżając tutaj na te tereny, Chciałbym, żebyście kiedyś mieli okazję i możliwość w takim miejscu z takimi ludźmi się spotkać i zamienić parę zdań. Także wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że spotkamy się kiedyś na szlaku. Andrzej, pozdrowienia dawaj.
Kiełbaskę macie.
O. I teraz wy wszyscy, pozdrówcie wszystkich.
Hejo!
Pozdrawiamy.
Pozdrawiam, Jarek, tak samo.
No.
Wszystkiego dobrego.